Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam kolejne ćwiczenie na sterowanie deską i utrzymywanie równowagi. Polega ono na tym, że dziecko trzyma się mocno liny i dwie osoby przeciągają je w obu kierunkach. E, można podczas tego ćwiczenia jechać prosto, jak i również wykonywać skręty. Teraz pokażemy Wam kolejną wersję tego ćwiczenia, w której dziecko przyciąga się samo.